Limuzin kur.
Dobra.
Nie.
No wiesz, zawsze będziemy mogli jeszcze raz ją kiedyś przejść, jeśli będzie łatwą mapą. Żebyście sobie nadrobił.
Mhm, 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 mhm.
Hmm.
Bo Janek się poci, widzisz, wyeliminował konkurencję, widzisz.
<laughs> sto piętnaście ka.
<laughs> Jednego wyrzucił z, z drogi, drugiego z serwera.
Tysięcy robimy. <laughs>
<laughs>
I łatwo wygrał, nie?
No, łatwo, łatwo wygrał, no, konkurencję wywalił i dwadzieścia siedem checkpointów.
<laughs> A to sobie zobaczył was na odcinkach. Znaczy u, u Mazowskiego w sumie, bo...
Chuj.
No, u mnie zobaczysz, bo podejrzewam, nie, nie podejrzewam, tylko wiem, że Janek nie nagrywa, jak mówił to.
Mhm.
No ja
Ale,
A to jest, to jest tuninguje w warsztacie normalnie samochód i, i do klienta dam. Elo.
a to ten, no wejdź, bo jeszcze jedna mapka jest, to wiesz.
Czemu?
Czemu to się
Dobrze, że
No nie.
rozwala, jednak nie.
bezkontaktowy.
Będzie.
Czemu to się rozwala?
Wiesz, możesz wejść i poobserwować. Co za gówno.
Bardzo. Czemu takie wąskie? No nie.
Możesz wejść.
Ale tak, to i tak muszę zapkę mieć, nie? Bo inaczej nie wejdę.
Przecież wysłałem zapkę. Nie doszła?
Nie. Do dupy.
Janek, zaproś.
Coś się zrąbało.
Dobra.
Taki posłuszny teraz, dobra, bo się przestraszył, że ci... Że ten...
<laughs> Nie
Nie wiem, to
<laughs> Że Blowek
no, przecież...
to się nie da
pierdzieli, no.
O, jaki?
ścigać. No.
No nie mogę z Mazowskiego normalnie.
Czemu do... Czemu do innej sesji wrzucę? Co jest? A nie mogę cię zaprosić. Nie wiem czemu.
Aha, czyli musisz chyba rest, restart zrobić.
Tylko dołączyć do gry.
Mm. Why?
Teraz, teraz Mazu pojechał pierwszy i elo. Fajnie.
No, zaprosić.
I teraz Mazo odpadaj.
Teraz Mazu ten zaprasza.
A już zapraszałem.
Wyjść z gry teraz biorę. Jeszcze raz włącz.
No nie da się, jest tylko dołączno.
No.
Limuzin!
W sumie pamiętacie, wiecie skąd się wziął pomysł na tą mapkę?
Nie mam pojęcia.
Pamiętacie, gdzieś graliśmy jakiś wyścig czy coś limuzyną i mówiłem, a ciekawe czy są parkury
Mhm. Było to.
Mm.
limuzyną i no i były i znalazłem. I...
Jest. Ono. Siemano. O nie!
Włączamy.
Żyje?
Jakie to pewnie.
Nie żyje. Nie żyje.
Ty to duże jest.
No.
Man, I'm dead.
Trudno tutaj ten, manewrować.
No.
A najgorsze jest to, że są takie dwa.
Ja na pewno.
Że obiś spadł.
<laughs> Pewnie spadnę, no.
O, się kuźwu!
E.
Spadłem.
Git.
Jaki podsłuch? Widziałeś go?
Jest. Dało się. Na szybciocha.
No, no to teraz możesz prosić Damianka.
Na na, na szybciocha, kurde.
O.
Damianka proś.
Jest to na, fabu na fabule?
Już. Tylko sobie checkpointa złapię.
A nie tutaj, kurde, no. Gadasz.
Będzie checkpoint, no zaprosić. O nie.
Ja bez checkpointa prosiłem.
Ta, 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 no.
Masz, mam to nagrane.
Proszę.
Jest, przyszło.
Git.
Przyjmij.
Damianek, ja bym od takiego gnoja bym nie przyjmował. Wyrzucił cię, a opowiedz daj piątaka i...
Ta.
We, we, we.
Dziękuję.
Pary.
Ale nie no, Damianek to ma serce z kamienia, to...
Oh. A co to Wiedźmin? <laughs>
No jest. Tak. Gwint.
Tak, to jest Wiedźmin. Janek jest takim monsterem. Bestią.
Bez.
Tym ropuchem <laughs> z, z kamienia.
Dzięki, dzięki, no.
W sumie niedługo ten update wychodzi, ten.
Miło mi bardzo, dzięki.
Obserwator, tak.
Niedługo ten update wychodzi, tak, że na next gen
No.
i na szczęście na P C też i będzie seria.
O nie, jak to z mózgu.
A co, jaki, jaki update?
Bo wiesz, wychodzi ten, że ulepszona grafika.
Aha. O, ktoś tam poleciał.
Ja.
<laughs> Okej.
No raczej.
Ła. Jezu, to jest wąsko, co jest?
Że wiesz, przystosowują do nowej generacji konsol i pecety od razu też dostają ulepszenie.
Ta.
Mhm.
Oj, oj, oj.
Jezu, jak to jest wąsko, co jest? Ale tak fest wąsko.
Mocy nie ma, ale jak.
Zabrakło mocy, mój panie. W sumie na kanale też bym chciał terrarię, terrarię.
No.
Wszystkie twierdzy. Wychowałem się na twierdzy, no.
Za mało złota, mój panie.
A to z tego to jest? A,
Tak.
No, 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 no.
nie wiedziałem nic z, z czego to. Nie zastanawiałem się.
Wychowałem się na twierdzy i... Za mało złota, mój panie.
Ja bym chowam.
No, checkpoint, no jak to nie zapałeś? Mazowski.
Widziałeś, skąd się od ten rozpędzałem? Do końca.
Tak, tak.
Okej.
Bo Janek tam
Co ja?
oszukuje.
Mhm, tak. Ja już wiem, co mówię.
O, teraz ładnie. O to, o, to na pewnym
O,
I double jump.
speedzie trzeba.
Double, double jump. Ale jakbyś się już tak nie pocił dzisiaj. Już się za dość spociłeś.
ja się nie pocę. Proszę, proszę mi dać święty spokój.
Chyba wypadnę, co nie? Mhm. Janek, nie poć się.
Nie pocę się.
To nie lato. To nie lato, nie poć się. Nie bądź siku.
Mhm, mhm. Ale fajna ten, ta mapka. O fuck.
Fajna.
Zajebiste jest.
Mam nadzieję, że pobrałeś tą terrarię w końcu.
I tak.
O!
A co, chcesz dołączyć, Damianek?
Tak chyba to nie.
Można coś tam pograć, no.
Bo ty przychodziłeś, to byś nas skierowała.
Zaraz, um, um, bardziej nie kuzyn prowadził.
No. O fuck.
Ale to kończyłeś, to wiesz w sumie, więc...
Ale no, tak, tak, tak.
Bo ja nigdy nie grałem.
Chociaż końcówkę to i tak zrobiliśmy tak, że mój kuzyn sobie wziął najlepsze rzeczy jakieś tam, cheatował jelo, nie? Żeby, żeby po prostu przejść.
No.
O.
<laughs> Bo, bo byśmy się męczyli jak nie wiem co, nie? Trzeba podro- podrobić dobre rzeczy, żeby ostatniego bossa pokonać.
Kuźwa, nie trafiłem.
I trzeba było mapę, mapę ogarnąć inaczej. Więc no.
Chyba trzeba na szybko jechać.
Mhm, tak.
No tak, żeby sobie pograć, to spoko, nie?
No wiesz, bym se nagrał jakiś coś, albo może nie nagrała, może YouTube live.
No. No.
Bo nie wiem, czy odcinki, nie wiem, jakby się to przyjęło, bo
Mhm. No, no, no.
w sumie z tego, co widziałem, to u ciebie nie było tak źle jeszcze z tym,
No.
z wyświetleniami.
Ile? Tam pięćset, kurde, jeden odcinek zrobił.
Ja tego nie przejdę, bo jest wąski przy...
Kurde. Co, co to było?
O.
Klipów.
Okej, dobra. Meta czy nie meta?
No nie zrobię, bo mnie znosi.
Meta!
Już się spocił.
Udało się. Nie.
Mówię, najlepszego zawodnika wywalił i
Mm.
Tak.
<laughs> Jak już przejechałem ten wiatrak sobie.
No.
<laughs>
No, żeby prze przejść Terrarię, to trzeba ogarniać jednak, no.
No, no.
Jest w Wikipedią przecież też trzeba właśnie
No właśnie, a Mazu nigdy nie grał.
grać. Mm.
By se pograł, bo ponoć fajna jest.
A no fajne, bossowie są.
Najlepsze jest to, najlep, najlepsze jest to, najlepsze jest to, że grałem w Terrarię Minecrafta i widziałem, że tam się coś przechodzi w ogóle.
Wiecie, Minecrafta?
He.
No.
No Minecrafta też, też przechodzisz.
No
No.
Jest zakończenie.
Minecrafta tak.
Bo, bo tego, smoka pokonujesz, nie?
I to dość fajne, no.
A Terraria to, to Terraria jest rozbudowana bardziej, bo tam masz parę, paręnaście bossów w sumie.
Mhm.
A?
No.
Tak.
Mhm.
Jedynego bossa, którego, jedynego bossa, którego ubiję, to tego z tej, z tej twierdzy, co się na końcu
No, no to...
A, no, no, szkiele, szkieletrona tego.
wyjdzie. No.
No później wchodzi hard mode, kurde, i jest y, mechanicz, mechaniczne bossowie, mechaniczni bossowie są, nie?
Ja pierdzielę.
I znowu jest, znowu trzeba
Do ilu jest osób?
Hmm?
Do ilu jest osób?
tego, y, Terraria?
No.
Czterech chyba?
Czterech albo może więcej, nie wiem, nie jestem pewien.
No, byśmy mogli we czwórkę zagrać.
Mhm. A no to mechaniczny bossowie to też znowu szkielet, szkieletora trzeba pokonać.
Jezu, czemu ty wjechałeś?
Co? Co, Janek?
Czemu tak w to wjechałeś po prostu?
No bo tak mi się zamknęło, no.
No to możesz poczekać chwilę, nie?
No nie mogę, bo mocy brakuje, żeby się rozpędzić.
No jak już tam jesteś na górze, no to możesz chwilę poczekać.
Nie, bo jak czekałem, to mnie przymiotło, końcówka jest za długi, za długi jest. Się o to chodzi, że trzeba na raz zrobić.
Rozumiem.
Ale się...
Ale się zmiotło.
<laughs> Ale mam zadek.
Hmm.
O.
Nie no, tu wystarczy tylko W trzymać i do przodu, no.
Hmm.
Zaraz pada wezmę i mnie.
Lewo lecisz.
Hmm.
To mam podłączonego pada.
Prawo lecisz.
Pod Need for Speeda.
No to dawaj.
Dawaj.
Ale nie, nie będę oszukiwał.
Ła! Oszukiwasz? Nie, no gdzie, no. Robisz mapkę, no i tyle.
Nie no weź to ten. Weź to spróbuj. Jak ci będzie łatwiej, to, to weź.
Tak.
Dydu, didu, dydu, dydu. On za bardzo skręca. Nie, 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 biło
No, pewnie.
Tak blisko.
mnie. Biło mnie. Cholerstwo.
Powiedzieć wam ciekawostkę?
No mów.
Dawaj.
Ja nie mam klatek w G T A.
trzysta.
Nie, to ja miałem Need for Speedzie.
Hehe.
No to więcej czy mniej?
Nie wiem.
Więcej pewnie.
Ja nie, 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 ja mam. Nie mam tego F P S-ów pokazanych.
No zgadaj, zgadujcie jej.
No ile masz?
sześćdziesiąt.
No.
Aha.
No ale to masz pewnie ten...
<laughs> Nowy Need for Speed.
Wisienka, nie?
Nowy Need for Speed. trzysta ileś tam wysyłałem wczoraj zdjęcie. Przedwczoraj.
No to jakbyś się wyłączył w G T A tego V-synka, to byśmy więcej.
Tak, tak, no.
To ci, wiesz,
Ładne w końcu.
Tak.
to ci się, wiesz, synchronizuje z monitorem, nie?
<laughs> Już tylko ten.
Jakby, wiesz, z
No.
Mm.
odświeżaniem monitora. Tutaj tyle musisz.
Widzę po strzałkach. Już tylko jechałem po to, żeby ten punkt trafić, nie po to, żeby do końca.
Ty powolutku ci chodzi.
Mm.
No dokładnie.
Mm. A ja dziś...
Trzeba cofnąć jak autobus.
Ale ja dzisiaj się namęczyłem właśnie, żeby...
To radary ten wbiłeś.
Tak, tak.
No ja się boję, jak wsiądę do Forzy, że znów będę miał
I... i...
Ja też się boję.
ponad tysiąc albo dwa tysiące godzin.
Ja, ja po maturze będę, <laughs> będę siadał, bo przed maturą to ja tej matury nie znam, kuźwa.
Hmm. <laughs>
Oj tam matura, matura to bzdura.
Jak już siądę, to lipa, panie Ferdku.
Matura to bzdura, pamiętaj.
Tutaj chyba też dalej to musisz. Jep.
Wow.
Nie było znaku.
Był.
Nie było. Gdzie tu masz znak?
No jest to, tylko że, że, że odwrócony.
No to wiesz, myślałem, że to jest do tamtego, że...
No to, Mazu, jak masz w jedną stronę boosta, to myślisz, że w drugą nie będzie?
Nie.
<laughs> Te boosty w dwie strony, nie działają jak sobie.
Nie.
Tak tylko powiem.
Jedną. Jedną działają. Co ty pierdzielisz, Janek? Jedną działają.
Ale jak wy zobaczycie moje te skoki i fotoradary w ogóle, to o panie.
No.
Będzie grubo.
Ja czasem oglądam u ciebie.
Tak? O.
No.
No to. Będę widzieć.
Przeważnie jak renderuję odcinki, albo jak gram Rocketa.
Hmm. Spoko.
Ale ogląda się, panie.
No ja właśnie też, też oglądam, więc.
Ekipę się zawsze ogląda.
Fajnie.
Janka też się oglądała.
No.
Mm. Cyk do mety.
Tam nawet chyba dwa odcinki Michaela widziałem.
Hmm.
Co?
No bo tam A Way Out ogrywałeś, czy co?
No tak.
No.
A to już dawno.
No ja wiem, ja wiem, ale mówię, wiem, bo oglądałem. W sumie A Way Out bym przeszedł. A, miałem zaczekać.
O
<laughs>
Ja, ja właśnie przejechałem ten, w końcu te kółko.
ja to jest dobry, no.
Zapomniałem się spytać.
Spoko.
Dwudziesta godzina.